Cześć, witajcie. Dawno mnie nie było. Ostatnio dużo pracy, mało czasu na nagrywanie, coraz mniej tego czasu na nagrywanie. Chcę Wam pokazać etap, do którego teraz, na którym teraz jestem, czyli jak widzicie, mam zrobioną paroizolację. Bardzo pracochłonna paroizolacja, bardzo pracochłonne to poddasze z racji tych kleszczy, które mam tutaj. Jak widzicie, wszystko oklejone już taśmami. Ostatnio Wam pokazywałem jeszcze bez taśm. Wszystko jest oklejone taśmami. Zobaczcie, wszędzie jest uszczelniacz. Dookoła obwodowo wszystko jest uszczelnione, tak samo tu w środku. Osoby, które mają pojęcie, będą wiedziały. Osoby, które nie mają pojęcia, no to niech oglądają. Wszystkie przewody, które wychodzą, poizolowane. Tak samo tu. Oprócz taśmy jest uszczelniacz. Tutaj nie, zamk- nie zamykam z racji tego, że będę stawiał ściankę i muszę rozebrać kawałek e, izolacji, żeby tą ścianą przejść tam e, pod ten sufit. E, ponieważ będzie ściana schodziła tutaj w dół, a w tej ścianie będą ukryte drzwi e, przesuwne, więc muszę to zrobić, a wyszło to niedawno, świeży temat. Tam, gdzie mogłem, to tą paroizolację zrobiłem. Oczywiście jeszcze tutaj będzie izolacja w tej ścianie. E, mega dużo roboty dla tych osób, które, które się znają, które wiedzą, to wiedzą. Oczywiście także mnóstwo pracy, jeszcze raz podkreślę, którą tutaj wykonałem. dwadzieścia dwa kleszcze, dwa, e, tak, dwadzieścia jeden kleszczy i jedna jętka, która jest tutaj. E, wszystko jest, zobaczcie, wszystko jest tu ładnie zrobione. To e, jest już piątek, więc ja już się zawijam stąd. Także rzućcie okiem, tak to tu wygląda. Raz jeszcze. Pewnie ktoś może stwierdzić, że naciągam klienta na taśmy, natomiast taśmy są niezbędnym elementem systemu, żeby to wszystko było wykonane prawidłowo. Miał... Życzę wszystkim spokojnego weekendu i być może do zobaczenia wkrótce. Pozdrawiam.